Odkąd cię poznałam, noszę w kieszeni szminkę. To jest bardzo głupie nosić szminkę w kieszeni. Gdy ty patrzysz na mnie tak poważnie, jakbyś w moich oczach widział gotycki kościół. A ja nie jestem żadną świątynią. Tylko lasem i łąką, drżeniem liści, które garną się do twoich rąk. Tam z tyłu szumi potok. To jest czas, który ucieka. A ty pozwalasz mu przepływać przez palce i nie chcesz schwytać czasu. I kiedy cię żegnam, moje umalowane wargi pozostają nietknięte. A ja i tak noszę szminkę w kieszeni. Odkąd wiem, że masz bardzo piękne usta.